Cześć, ja nazywam się Mariusz i dzisiaj chciałem przedstawić ostatnią część w temacie interfejsów funkcyjnych, które są bardzo zbliżone do interfejsu function. W poprzednich nagraniach pokazywałem pozostałe interfejsy, to już jest końcówka. Na sam koniec mamy interfejsy, które są bardzo podobne do siebie. Zaczniemy od interfejsów ToDoubleBiFunction i ToDoubleFunction. W przypadku ToDoubleBiFunction ten interfejs przyjmuje nam argumenty typu T i typu U, natomiast zwraca nam argumenty typu double. Implementacja tutaj jest bardzo prosta. Zakładamy, że argumentami wejściowymi będzie string i integer, natomiast argumentem wyjściowym oczywiście musi być double. Prosta implementacja, przekazujemy dwa argumenty, a coś z nimi robimy. W tym przypadku po prostu mnożymy długość stringa, który wszedł, razy integer, którego przekazaliśmy, i kastujemy to na, na double'a. E, uruchomienie takiej metody po prostu zwróci nam trzy razy pięć i będzie to wartość typu double. W przypadku ToDoubleFunction e, tutaj już nie mamy drugiego argumentu, który przekazujemy, po prostu ten e, interfejs przyjmuje argument typu T i zwraca nam argument typu double, czyli podobny do ToDoubleBiFunction, ale przyjmuje tylko jeden typ argumentu. Implementacja jest praktycznie taka sama, oprócz tego, że nie mnożymy tutaj już wartości jako, jak przez drugi argument, który przekazaliśmy, a zwracamy tylko i wyłącznie długość stringa, który został przekazany jako, jako wartość wejściowa, i kastujemy to na double'a. Uruchomienie tych dwóch metod da nam wartości piętnaście i dziesięć, ponieważ trzy razy pięć daje piętnaście, natomiast tutaj mamy ciąg długości dziesięciu znaków, no i ten, ten ciąg zwracamy jako, jako double. Podobnie jest w przypadku dwóch kolejnych interfejsów funkcyjnych, jest to ToIntBiFunction i ToIntFunction, gdzie działają dokładnie w ten sam sposób jak poprzednio wskazane, czyli ToDoubleFunction i ToDoubleBiFunction, ponieważ w przypadku ToIntBiFunction ten interfejs przyjmuje argumenty typu U i typu T, natomiast zwraca nam integera. Implementacja jest dokładnie taka sama, czyli bierzemy sobie długość stringa wejściowego i mnożymy to jako przez drugi parametr, który jest integerem, i zwracamy jako wyjście integera. W przypadku ToIntFunction przyjmujemy jeden argument typu string i zwracamy długość tego, tego stringa pomnożoną przez dwa i jest to też wartość typu int. Jest to, to są naprawdę proste, proste interfejsy. A trzecim, trzecią tak jakby grupą są interfejsy ToLongBiFunction i ToLongFunction. One działają dokładnie w ten sam sposób jak te powyżej, przy czym operują, o, operują na typu long, czyli w przypadku pierwszego ToLongBiFunction przyjmujemy dwa argumenty, jeden typu string, drugi typu integer, mogą to być dowolne typu u i typu, typu t i zwracamy jako argument wyjściowy long. Implementacja taka sama jak powyżej, nie ma tu nic nadzwyczajnego. W przypadku ToLongFunction jest dokładnie tak samo jak, jak, jak w poprzednich przypadkach. Po prostu przyjmujemy argument typu t i zwracamy argument typu long. Jeśli uruchomimy sobie ten, ten kawałek kodu, te dwie funkcje, dostaniemy po prostu wartości typu long. W pierwszym przypadku jest to pięćdziesiąt, w drugim jest to dziesięć, czyli długość tego ciągu razy pięć, natomiast tutaj jest tylko długość tego ciągu e, znaków. E, I to tyle, jeśli chodzi o interfejsy funkcyjne, które są podobne do function. E, w kolejnym nagraniu będę chciał omówić interfejsy funkcyjne, które mm, są podobne do pozostałych e, interfejsów funkcyjnych, tych podstawowych, czyli predicate, consumer i supplier. Ok, to tyle na dzisiaj, dziękuję.